Banki reklamują konsolidację jako ratunek. Obiecują jedną niską ratę, ale to pułapka, która wpędza Cię w jeszcze większe długi. Pokażę Ci dzisiaj, jak działa ten mechanizm i dlaczego niższa rata zawsze oznacza, że zapłacisz bankowi więcej. Moją dzisiejszą analizę oparłem na tysiącach umów kredytowych, które przeszły przez naszą kancelarię. Wiem, jakich argumentów używają doradcy bankowi, aby sprzedać Ci ten produkt. Omówię dzisiaj pięć mitów na temat konsolidacji, a na samym końcu powiem Ci o największym zagrożeniu. To prawny haczyk, przez który konsolidując długi możesz tracić szansę na ich anulowanie, a banki o tym milczą. Ale zacznijmy od podstaw i wyjaśnijmy, czym jest ta konsolidacja. To prosta operacja. Bank bierze wszystkie Twoje dotychczasowe zobowiązania, karty kredytowe, chwilówki, kredyty gotówkowe. Sumuje je i spłaca za Ciebie te wszystkie długi. W zamian Ty podpisujesz z tym bankiem jedną nową umowę kredytową. Zazwyczaj na znacznie dłuższy okres, ale z jedną niższą ratą. I tu dochodzimy do pierwszego mitu. Mit pierwszy. Niższa rata to oszczędność. To najczęściej używany argument banku. Doradca pokaże Ci wyliczenie.
Płaci pan teraz łącznie tysiąc pięćset złotych miesięcznie. Po naszej konsolidacji będzie pan płacił tylko dziewięćset złotych. To sześćset złotych oszczędności w domowym budżecie.
To nie jest jednak oszczędność. To iluzja oszczędności. Płacisz mniej miesięcznie, ponieważ bank rozłożył Ci ten sam dług na znacznie dłuższy okres czasu. Jeśli miałeś do spłaty trzydzieści tysięcy złotych w trzy lata, bank proponuje Ci spłatę trzydzieści pięć tysięcy w osiem lat. Mniejsza rata oznacza dłuższy okres kredytowania, a dłuższy okres kredytowania niemal zawsze oznacza wyższy koszt całkowity. Odsetki naliczają się przez osiem lat, a nie przez trzy. Banki manipulują tu Twoim postrzeganiem, skupiają Twoją uwagę na miesięcznej płynności, na tym co tu i teraz. Mało kto jednak pyta, dobrze, płacę dziewięćset złotych, ale przez ile lat? Ile łącznie oddam bankowi? Kiedy analizujesz ofertę konsolidacji, nie patrz na ratę, patrz na R R S O. To rzeczywista roczna stopa oprocentowania. To jest wskaźnik, który uwzględnia nie tylko oprocentowanie nominalne, ale też wszystkie prowizje, ubezpieczenia i inne koszty. Często zdarza się, że oprocentowanie nominalne nowego kredytu jest niższe. Na przykład stare kredyty miały piętnaście procent, a nowy ma dwanaście procent. Ale bank dolicza dziesięć procent prowizji za udzielenie kredytu konsolidacyjnego, dodaje obowiązkowe ubezpieczenie, wydłuża okres spłaty dwukrotnie. W efekcie R R S O nowej umowy jest wyższe niż średnia R R S O starych umów, a całkowita kwota do spłaty rośnie drastycznie. Przykład. Masz trzy kredyty na łączną kwotę pięćdziesiąt tysięcy złotych. Do spłaty pozostało Ci łącznie sześćdziesiąt tysięcy, kapitał plus odsetki w ciągu czterech lat. Bank proponuje konsolidację, daje Ci nową umowę na pięćdziesiąt tysięcy plus pięć tysięcy prowizji, czyli zadłużasz się na pięćdziesiąt pięć tysięcy, rozkłada to na dziesięć lat, rata spada, ale po dziesięciu latach oddasz bankowi łącznie dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Zamiast sześćdziesięciu tysięcy oddajesz dziewięćdziesiąt. To jest właśnie koszt tej niższej raty, To nie jest pomoc, to jest zarabianie na Twoich problemach finansowych. Mit drugi. Czyste konto i nowy start. To jest pułapka psychologiczna. Bank sprzedaje Ci konsolidację jako uporządkowanie finansów. Jeden przelew zamiast pięciu. Jeden termin, jeden wierzyciel, koniec z telefonami z różnych firm. Brzmi jak ulga, prawda? I to jest uczucie, na którym bank zarabia. Czujesz ulgę, bo problem chwilowo znika z horyzontu. Masz jedną niższą ratę. W Twoim budżecie nagle pojawia się wolna przestrzeń. Co robi większość ludzi w takiej sytuacji? Oczywiście, zaciąga nowe zobowiązanie, zwiększa konsumpcję albo robi obie rzeczy naraz. Na to czekają banki. Konsolidacja nie leczy przyczyn Twoich problemów. Ona nie uczy zarządzania budżetem. Ona nie zwiększa Twoich dochodów. Jest pułapką, w którą wpadasz. Gdy czujesz tę ulgę i masz wolne sześćset złotych miesięcznie, myślisz, teraz dam radę. W sumie mogę wziąć mały limit na karcie na wszelki wypadek albo kupię sobie nowy telewizor, teraz w końcu mnie stać. Po roku jesteś w punkcie wyjścia. Masz ten sam duży, rozłożony na lata kredyt konsolidacyjny i masz nowe długi na karcie kredytowej. Z tą różnicą, że teraz jesteś zadłużony na jeszcze większą kwotę, a twoja zdolność kredytowa jest zerowa. Efekt? Nie masz pieniędzy, a suma długów zamiast maleć rośnie albo co najmniej nie spada. Bank o tym wie. Statystyki pokazują, że duży odsetek klientów po konsolidacji wraca do spirali zadłużenia. Dla banku to świetna sytuacja. Mają klienta związanego długoterminowo umową, który prawdopodobnie zaraz wpadnie w kolejne problemy i będzie szukał, a jakże, kolejnej konsolidacji. Mit trzeci. Konsolidacja dla zadłużonych. To jest nadużycie marketingowe, które widzisz w reklamach. Masz problemy? Masz komornika? Chodź do nas, skonsolidujemy Twoje długi. Musisz zrozumieć jedną rzecz. Bank jest instytucją zysku, nie jest fundacją charytatywną. Zanim bank da Ci kredyt konsolidacyjny, sprawdzi Cię tak samo jak przy każdym innym kredycie. Sprawdzi B I K, sprawdzi K R D, sprawdzi Twoje dochody. Jeśli masz aktywne opóźnienia w spłacie, jeśli masz wypowiedziane umowy, jeśli masz wpis w rejestrze dłużników, jeśli masz zajęcia komornicze, to bank raczej nie da Ci konsolidacji i odrzuci Twój wniosek. Konsolidacja bankowa jest produktem dla ludzi, którzy jeszcze dają radę spłacać, ale już czują, że robi się ciężko. Bank chce złapać takiego klienta, zanim ten klient staje się niewypłacalny. Bank woli zamienić ryzykowne, krótkoterminowe pożyczki klienta na jeden bezpieczny, długoterminowy i wysoko oprocentowany kredyt. Więc kto oferuje konsolidację dla zadłużonych? Raczej parabanki, firmy pożyczkowe, które oferują tak zwane konsolidacje chwilówek. To jest prosta droga do bankructwa. One wiedzą, że jesteś w desperacji. Wiedzą, że bank ci odmówił. Dlatego proponują ci produkt z R R S O na wyższym niż bank poziomie. Biorą na siebie twoje stare chwilówki, ale w zamian podpisujesz umowę, która jest praktycznie nie do spłacenia. To jest tylko rolowanie długu, przenoszenie go z miejsca na miejsce, przy czym z każdym przeniesieniem dług rośnie o kolejne prowizje i koszty.
Więc co robić, gdy bank odmawia konsolidacji, a Ty masz już wypowiedziane umowy, windykację albo komornika? Czy jesteś skazany na te toksyczne produkty parabankowe? Nie. Pamiętaj, że z wierzycielem możesz negocjować na każdym etapie. Wielu dłużników myśli, że po wypowiedzeniu umowy albo po wyroku sądowym jest już za późno. To błąd. Zanim zdecydujesz się na desperacki krok, jak kolejna pożyczka czy droga konsolidacja parabankowa, zastanów się, czy nie warto porozmawiać z wierzycielem o nowych warunkach spłaty zadłużenia. W kancelarii EuroLege specjalizujemy się w antywindykacji i oddłużaniu właśnie na tych najtrudniejszych etapach. Pomogliśmy już prawie dwudziestu tysiącom osób. Jeśli chcesz, to bezpłatnie sprawdzimy Twoje dokumenty i powiemy Ci, jakie masz realne opcje prawne. Link do darmowej konsultacji znajdziesz w opisie tego filmu. Wróćmy jednak do meritum. Omówiliśmy trzy mity, ale są też dodatkowe ukryte koszty, o których doradca nie mówi głośno. Pułapka czwarta. Koszty dodatkowe, czyli tak zwany cross-selling. Bank rzadko kiedy oferuje czystą konsolidację. Traktuje Cię jak klienta, któremu można sprzedać pakiet produktów. Najczęstszy dodatek to ubezpieczenie. Bank powie, kredyt jest na dziesięć lat, musi Pan mieć ubezpieczenie na życie albo ubezpieczenie od utraty pracy. Brzmi to sensownie, w końcu chcesz chronić rodzinę. Ale diabeł tkwi w szczegółach. Po pierwsze, składka na ubezpieczenie może być pobierana z góry za cały okres kredytowania, albo przynajmniej za pierwsze kilka lat. Co to znaczy? Konsolidujesz osiemdziesiąt tysięcy złotych. Bank wylicza Ci składkę ubezpieczeniową na piętnaście tysięcy. Te piętnaście tysięcy dolicza do kwoty kredytu. Podpisujesz umowę nie na osiemdziesiąt, ale na dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Płacisz odsetki od pieniędzy, których nigdy nie widziałeś. Płacisz odsetki od składki ubezpieczeniowej. To jest czysty zysk dla banku. Po drugie, warunki tych ubezpieczeń bywają fatalne. Lista wyłączeń odpowiedzialności jest długa, czasami na trzy strony. Okazuje się, że ubezpieczenie od utraty pracy może działać tylko wtedy, gdy zwolni cię pracodawca, ale nie gdy na przykład sam odejdziesz. Nie gdy firma upadnie i nie gdy jesteś na umowie cywilnoprawnej. W praktyce takie ubezpieczenie potrafi być bezużyteczne. Ale bank zarobił. Zarobił na prowizji od ubezpieczyciela, bywa, że z tej samej grupy kapitałowej co sam ubezpieczyciel, i zarobił na odsetkach od Twojej składki. To nie wszystko. Warunkiem konsolidacji może być założenie konta osobistego, oczywiście płatnego, z obowiązkowymi wpływami, albo wyrobienie karty kredytowej, dokładnie tej samej, którą właśnie chciałeś skonsolidować. Bank wiąże Cię ze sobą na wielu poziomach. Nawet jeśli znajdziesz lepszą ofertę za rok, zamknięcie tego pakietu produktów będzie trudne i często kosztowne. Pułapka piąta. Konsolidacja hipoteczna. To jest najgorszy scenariusz, przed którym muszę Cię ostrzec. Masz kilka chwilówek, limit na karcie, może raty za sprzęt R T V, łącznie osiemdziesiąt tysięcy długu. To są wszystko długi konsumenckie, niezabezpieczone. Co to znaczy? Że jeśli przestajesz płacić, bank musi iść do sądu, dostać wyrok, iść do komornika. Komornik może zająć Twoje wynagrodzenie, konto, ale nie może od razu zabrać Ci mieszkania.
Idziesz do banku po konsolidację. Doradca widzi, że masz mieszkanie lub dom i proponuje.
Proszę pana, jeśli zabezpieczymy ten kredyt na pana hipotece, dostanie pan rewelacyjne oprocentowanie, znacznie niższe niż przy zwykłym kredycie gotówkowym. To się panu bardzo opłaca.
Co ty robisz? Zamieniasz swoje niezabezpieczone długi na telewizor, wakacje i chwilówki w jeden dług zabezpieczony hipoteką. To jest prawna katastrofa. Od tego momentu, jeśli powinie ci się noga, jeśli stracisz pracę i nie zapłacisz kilku rat, bank ma otwartą drogę do licytacji Twojego domu. Bank ma najsilniejsze możliwe zabezpieczenie. Dla własnego dobra nie zabezpieczaj długów konsumpcyjnych swoim majątkiem trwałym. Ryzyko jest niewspółmierne do korzyści. Ta niższa rata nie jest warta ryzyka utraty dachu nad głową. Banki kochają to rozwiązanie, bo dla nich to kredyt bez ryzyka. Całe ryzyko przerzucają na Ciebie. I tak dochodzimy do końca. Obiecałem Ci na początku, że powiem o największym prawnym zagrożeniu konsolidacji. O haczyku, przez który tracisz prawo do obrony, a o którym banki milczą. Oto on. Gdy bierzesz kredyt konsolidacyjny, bank przelewa pieniądze do Twoich starych wierzycieli. Spłaca Twoją kartę kredytową w banku X. Spłaca Twoją chwilówkę w firmie Y. Z prawnego punktu widzenia Ty w tym momencie dokonujesz czegoś, co nazywa się uznaniem długu. Uznajesz, że wszystkie te stare długi istniały, że były należne, że ich wysokość była prawidłowa, uznajesz je w całości i bezwarunkowo. A co jeśli ten dług nie był należny w całości? Co jeśli w Twojej umowie o chwilówkę były klauzule abuzywne, czyli niedozwolone? Co jeśli firma pożyczkowa naliczyła Ci pięć tysięcy złotych kosztów pozaodsetkowych, które były sprzeczne z ustawą i można je było anulować w sądzie? Biorąc kredyt konsolidacyjny, spłacasz te wszystkie roszczenia, również te nienależne. Sam dobrowolnie płacisz za błędy i nadużycia starych wierzycieli. Płacisz pieniędzmi z nowego kredytu. Nowy bank, ten dobry, który dał Ci konsolidację, ma już czystą umowę. Jego nie obchodzi, że Twoje stare kredyty były wadliwe. Ty masz mu oddać pełną skonsolidowaną kwotę. Tę kwotę, która zawiera w sobie wszystkie nienależne prowizje, koszty i odsetki ze starych umów. Możesz bezpowrotnie utracić prawo do obrony. Mieliśmy w kancelarii klienta. Przyszedł z pięcioma umowami chwilówek, łącznie do spłaty trzydzieści tysięcy złotych. Po naszej analizie okazało się, że dwanaście tysięcy z tej kwoty to były koszty i prowizje naliczone z naruszeniem prawa. Mogliśmy iść z tym do sądu i zredukować jego dług do osiemnastu tysięcy. Ale on kilka miesięcy wcześniej w panice wziął konsolidację w parabanku. Spłacił te trzydzieści tysięcy nowym kredytem, stracił dwanaście tysięcy, których nie musiałby płacić. Co gorsza, nowy kredyt był na trzydzieści tysięcy plus prowizję, więc realnie jego dług jeszcze wzrósł. Dlatego moja recepta jest prosta. Zanim w ogóle pomyślisz o konsolidacji, musisz zrobić audyt swoich starych umów. Musisz sprawdzić, czy te długi, które chcesz skonsolidować, w ogóle są należne w całości. Czy nie są przedawnione, Czy nie zawierają klauzul abuzywnych? Często okazuje się, że zamiast konsolidować pięćdziesiąt tysięcy, lepiej jest wejść w spór z wierzycielem, anulować dwadzieścia tysięcy, a pozostałe trzydzieści tysięcy spłacić w drodze ugody. To jest prawdziwe oddłużenie, a nie rolowanie długu. A co jeśli już masz problem ze spłatą zobowiązań i każdy bank odmówi Ci konsolidacji? Zobacz, jak przeprowadzić oddłużanie w czterech prostych krokach, na co uważać i jak wyjść z długów. Opowiadam o tym w filmie, który pojawia się teraz na ekranie. Na koniec mała prośba z mojej strony. Jeżeli uważasz, że ten film był przydatny, to subskrybuj nasz kanał, podbij ten film i kliknij w dzwoneczek, wtedy pozostaniemy w kontakcie. A dzisiaj dziękuję za Twoją uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.